Tematem dzisiejszego spotkania jest nowa świętość. Właściwie mieliśmy to już na ostatnim wykładzie, na sobotnim spotkaniu, gdzie intensywnie to omawialiśmy i przyjrzeliśmy się temu, co zwłaszcza ojciec dr Januzzi napisał na ten temat w swojej pracy doktorskiej. Istotą, jeśli mogę to jeszcze raz powtórzyć tak w skrócie, było to, że najpierw spojrzano na to, czym była wcześniejsza świętość, dokąd ona prowadzi i szczególnie odnosiło się to do świętej Teresy z Avila. Ona napisała twierdzę wewnętrzną i opisuje tam różne stopnie na drodze do świętości w tej wewnętrznej twierdzy. I dochodzi w siódmym stopniu do tego, że mówi: jestem już w sposób ciągły, nierozerwalnie zjednoczona z Bogiem, złączona jak kropla wody w morzu, której nie można już oddzielić od Boga. I wtedy pojawia się pytanie, jeśli święta Teresa z Avila była już tak zjednoczona z Bogiem, to jak my możemy jeszcze głębiej zjednoczyć się z wolą Bożą? I to głębsze zjednoczenie nie polega na tym, że jesteśmy jeszcze bardziej ciągle zjednoczeni, ponieważ ona jest już całkowicie ciągle zjednoczona, lecz na tym, że Bóg umożliwia nam głębszy udział w woli Bożej, że możemy się zjednoczyć z wolą Bożą i w ten sposób współdziałać we wszystkich aktach Boga, po wszystkie czasy i ponad wszystkimi ludźmi. I zobaczyliśmy też, że Bóg praktycznie w jednym momencie daje to, co najwyższe. Wejście, wkroczenie do woli Bożej jest natychmiast możliwe dla każdego. Każdy z nas może natychmiast uczestniczyć w tym wiecznym akcie Boga, zjednoczyć się z Nim w woli Bożej. Ale mimo to konieczne jest dla nas, abyśmy także szli drogą świętości i abyśmy również byli w sposób ciągły zjednoczeni z wolą Bożą, tak jak była święta Teresa z Avila. Bo często jeszcze tacy nie jesteśmy. Często mamy przerwy, te wyskoki z woli Bożej, z tego całkowitego, nierozerwalnego zjednoczenia z Bogiem. Ten pokój, który święta Teresa z Lisieux nie utraciła nawet w najtrudniejszych okolicznościach, ku temu musimy się jeszcze rozwijać. Ale wola Boża nam w tym pomaga i daje nam bardzo, bardzo wielkie łaski. Dzisiaj chciałbym ten temat pogłębić poprzez teksty z Księgi Nieba, które już wcześniej zaznaczyłem odnośnie tej nowej świętości.
Tekst, który właściwie wszystko bardzo dobrze wyjaśnia, pochodzi z 6 października 1922 roku. I Jezus mówi tak. Najpierw musiałem ukształtować świętych swojego człowieczeństwa, czyli wcześniejszych świętych, którzy naśladowali Jego człowieczeństwo, którzy ćwiczyli się w posłuszeństwie, tak jak Jezus, którzy chcieli żyć w ubóstwie jak Jezus. Tu możemy pomyśleć o świętym Franciszku z Asyżu i innych świętych. A teraz jednak chce, abyśmy weszli w Jego człowieczeństwo i czynili to, co Jezus czynił w swojej duszy, czyli w woli Bożej, w swojej boskości. Mamy wejść w Jego boskość. Wcześniejsi święci współdziałali w dziele odkupienia tylko w ograniczony sposób. Ten dar życia w woli Bożej nie był jeszcze dla nich dostępny, także nie dla świętej Teresy z Avila, chociaż była ona w sposób ciągły zjednoczona z Bogiem, nie miała jeszcze tego wiecznego współdziałania, tego dostępu do Niego. Dusze natomiast, które będą działać w woli Bożej, będą działać we wszystkich wiekach i wszystko będą sprowadzać z powrotem do Boga jako źródła. To wejście w człowieczeństwo Jezusa jest więc bardzo ważne, ponieważ Jezus w sobie ukształtował akty w woli Bożej. Królestwo woli Bożej jest w całości zawarte w Jego człowieczeństwie, to znaczy On dokonał wszystkich aktów woli Bożej dla wszystkich ludzi wszystkich czasów i doprowadził je do pełni. To jest skarbiec, człowieczeństwo Jezusa. O tym wiedziała wtedy tylko Maryja i uczestniczyła we wszystkim. Jezus umożliwił jej pełne uczestnictwo, złożył wszystko w Maryi, a teraz chce, aby ludzie weszli w to i sami współdziałali. Luiza jest pierwszą duszą, oczywiście po Maryi, którą Jezus do tego powołał. Luiza jest pierwszą duszą, której Jezus podarował objawienie o skutkach, działaniach woli Bożej i dzięki temu, że mamy te objawienia, tę wiedzę, mamy w ogóle możliwość uczestniczenia w tym wiecznym działaniu Boga. To właśnie stanowi istotę całości. Dlatego ta wiedza jest tak decydująco ważna. Święta Teresa z Awili tej wiedzy nie miała. I Jezus mówi, dotąd nikomu nie objawił tych skutków i dóbr woli Bożej. I mówi Luizie, przeszukaj tyle podręczników albo żywoty świętych, w żadnym nie znajdziesz cudów mojej woli działającej w stworzeniu.
I to właśnie intensywnie zbadał ojciec doktor Januzzi, który był oddelegowany do tego dzieła przez Kościół. Rzeczywiście stwierdził, wcześniej nie było nigdzie tego, nie można znaleźć, można znaleźć co najwyżej poddanie się albo jedność woli. Poddanie się to jasne, że człowiek poddaje się woli Bożej, ale także jedność woli, jak u świętej Teresy z Avila, czyli ciągłe, doskonałe, nierozerwalne zjednoczenie z wolą Bożą. To można znaleźć u wszystkich wcześniejszych świętych, ale nie znajdziesz cudów mojej działającej w stworzeniu woli, ponieważ czas na to jeszcze nie nadszedł. Nowe jest również to, w jaki sposób Jezus uczy nas modlitwy, zwłaszcza przez modlitwę krążenia. Tego wcześniej w takiej formie nie było. To jest nowy sposób modlitwy, wielki dar łaski, który powinniśmy gorliwie wykorzystywać. Tekst 9 maja 1929 roku. Teraz najpierw trochę w to wejdziemy i zobaczymy, jak dziś będziemy to pogłębiać. Luiza mówi, Jezus musiał najpierw w sobie doprowadzić do pełni wszystkie ludzkie świętości. Jezus skupił w sobie wszystkie ludzkie świętości, aby w nim znalazły swoje wypełnienie i zakończenie. Tak, aby w Luizie mogła się rozpocząć świętość życia w woli Bożej. Ludzka świętość wcześniejszych świętych miała być podnóżkiem, miała swoją funkcję i swoją wartość, ale służy większej świętości, świętości Bożej, czyli świętości aktów w woli Bożej, bo to akty woli Bożej działają przez wszystkie czasy i na wszystkich ludzi. Jezus sam uczynił to w ten sposób. Najpierw wypełnił wszystkie prawa i przepisy ofiarne Starego Przymierza. Wypełnił wszystko, żył i wypełnił w sposób doskonały posłuszeństwo, nawet gdy faryzeusze zarzucali mu, że nie święci szabatu. Jezus mówi, to nieprawda, święciłem szabat bardziej niż ktokolwiek inny. Dokładnie tak, jak Bóg chciał od początku. Wypełniłem go doskonale, a potem go zniosłem i zapoczątkowałem nowy porządek prawa łaski i nową świętość. Dlatego dziś oczywiście od czasów Jezusa Chrystusa życie wygląda inaczej. Świętość nie polega na tym, że musimy wypełniać wiele praw, przykazań i przepisów, jak to było u faryzeuszy. Lecz jest to życie w łasce, życie w przyjaźni z Bogiem.
Nie można jednak powiedzieć, Stary Testament już nas w ogóle nie interesuje. Teraz wystarczy, że się kochamy, lubimy się, a 10 przykazań już nie potrzebujemy. To byłoby bardzo błędnie rozumiane. Stary Testament pozostaje ważny i obowiązujący także dla nowej świętości życia w woli Bożej. Można by powiedzieć, przykazania są jak słupki przy drodze. Im bardziej żyjemy w woli Bożej, tym bardziej jesteśmy pośrodku drogi, nie dotykamy już tych słupków, ponieważ żyjemy tak bardzo w Bogu, ale słupki pozostają, a drogą trzeba iść. Przejdźmy do tekstu z 27 lutego 1929 roku. Dusza, która żyje w woli Bożej, posiada wszystkie świętości jednocześnie. Bóg chce w nas zawrzeć wszystkie świętości. Dlatego potrzebne są bardzo wielkie łaski. Jezus mówi 14 listopada 1926 roku do błogosławionej Conchity, że dusze wchodzą w łańcuch łask. 30 października 1927 rok. Nowa świętość życia w woli Bożej nie jest świętością wcześniejszych świętych, lecz samą świętością Boga. Myślę, że to już zrozumieliśmy, gdyż po prostu współdziałamy z Bogiem w wiecznym działaniu, a wiecznie działać może tylko Bóg. Nie chodzi o to, że jesteśmy moralnie święci niż wcześniejsi święci, że czujemy więcej miłości niż święty Filip Neri, albo głosimy Ewangelię gorliwiej niż święty Franciszek Ksawery, który jest patronem światowych misji. Chociaż święty Franciszek Ksawery uczynił tak wiele dla Boga i dosłownie spalał się z miłości do Niego, o wiele bardziej niż my, a zapewne bardziej niż ktokolwiek z nas, to jednak nie mógł działać wiecznie. Jezus w kolejnym tekście z 13 listopada 1927 roku wyjaśnia jeszcze raz różnicę między panowaniem woli Bożej w stworzeniu, czyli to doskonałe panowanie, można powiedzieć ta nowa świętość, gdzie Bóg sam działa, a ukazaniem się pojedynczego aktu z Boga, czyli dawną świętość. Tak na przykład Bóg współdziałał w Abrahamie, akt heroiczny, a Abraham go przyjął. Był gotów ofiarować swojego jedynego syna, był gotów udać się do obcej ziemi. W ten sposób spełnił wiele aktów heroicznych.
Wcześniejsza świętość polega na tym, że Bóg wzbudzał heroiczne akty jak u Abrahama czy Mojżesza, kiedy czynił cuda, ale panowanie woli Bożej idzie dalej, nie chodzi o pojedynczy akt. Ten stały, ciągły akt woli Bożej, ten jest jeden jedyny, zawiera pełnię wszystkich dóbr Boga. U wcześniejszych świętych brakowało tego nieprzerwanego działania woli Bożej, ponieważ nie znali jeszcze jej w sposób fundamentalny. Tym, czego brakowało, była wiedza. Można powiedzieć, święta Teresa z Awili była stale zjednoczona z Bogiem. Była nieustannie z Nim związana, żyła w głębokiej, ciągłej relacji. Można by więc uznać, że wola Boża panowała w niej nieustannie. Jednak Jezus wyjaśnia tutaj coś innego i bardzo precyzyjnego. Potrzebny jest nie tylko stały związek z Bogiem, lecz stały akt woli Bożej. To nie to samo. Stała więź, nawet najgłębsza, nie oznacza jeszcze stałego działania woli Bożej. Jezus mówi o nieprzerwanym akcie woli Bożej, który oznacza boską świętość. Chodzi o to, aby działanie woli Bożej było ciągłe, bez żadnych przerw, ponieważ jest to życie, a życie nie może być przerywane. Życie w woli Bożej składa się z tego jednego nieustannego aktu. Ten stały akt, który jest jeden jedyny, zawiera w sobie pełnię wszystkich dóbr Bożych. I właśnie tego, jak wyjaśnia Jezus, brakowało wcześniejszym świętym. Nie brakowało im miłości, ofiary, heroizmu, ani zjednoczenia z Bogiem. Brakowało im ciągłego aktu woli Bożej, czyli nieprzerwanego boskiego działania i boskiego życia w nich. Byli oni rzeczywiście stale i nieprzerwanie zjednoczeni z Bogiem, lecz wola Boża nie mogła jeszcze działać w nich w sposób w pełni boski i wieczny, ponieważ nie była jeszcze w ten sposób poznana. Przeszkodą nie było nic innego jak brak poznania woli Bożej w jej głębi. To był jedyny brak, wszystko inne już w nich było. I tak 20 marca 1932 roku jest mowa Nowa świętość życia w woli Bożej przychodzi przez nową wiedzę. Nowa świętość życia w woli Bożej przychodzi poprzez nowe poznanie. I tutaj Jezus mówi, że życie w woli Bożej w gruncie rzeczy nie jest niczym nowym, chociaż niektórzy myślą, że jest to zupełnie coś innego. Wielu myli to pojęcie i pojawiają się także błędy i nieporozumienia.
Niektórzy sądzą, skoro żyję w woli Bożej, to wszystko, co czynię, jest wolą Bożą. Nie muszę już chodzić do kościoła, przyjmować sakramentów, bo życie w woli Bożej jest cenniejsze niż dzieło odkupienia czy sakramenty. To jest poważny, totalny błąd, ponieważ w takim przypadku nie pełni się już woli Bożej. I to jest właśnie problem. Jezus mówi tutaj bardzo jasno, to nie jest nic nowego, tak jak dawni święci, również my musimy dążyć do świętości, do prawdziwej świętości. Nowym natomiast jest sposób życia. Kto uznaje wolę Bożą jako nieustanny akt życia, ten oddaje jej panowanie we wszystkich swoich aktach. To jest kluczowy fragment, bardzo ważny, dlatego został on przetłumaczony szczególnie dokładnie, słowo po słowie, aby został właściwie zrozumiany, aby właściwie to zrozumieć. Jezus mówi tutaj, że nową jest forma, sposób życia. Chodzi o uznanie. Słowem kluczowym jest tutaj właśnie uznać. Otrzymaliśmy poznanie, że wola Boża jest wszystkim w nas, że jest w nas w rzeczywistości nieustannie obecna. Decydujące jest teraz to, aby została uznana i to jako nieustanny akt życia w nas. I kto ją rozpoznaje i uznaje i oddaje jej panowanie we wszystkich swoich aktach. I to jest ta nowa świętość każdego pojedynczego momentu. Kto natomiast w niej nie żyje, nie uznaje jej w każdej swojej czynności i żyje w ten sposób, że myśli, nie jestem aż tak ściśle zjednoczony z Bogiem, czyli uważa, że żyje nie tak blisko Boga. I właśnie dlatego, że tak myśli, nie przyjmuje nieustannego aktu jego życia, mimo że w rzeczywistości otrzymuje go nieustannie, tak jak wszyscy ludzie. Wszystko w nas istnieje tylko dlatego, że Bóg to umożliwia. Każda komórka jest podtrzymywana przez Boga, każde uderzenie serca jest darem Boga. Ten nieustanny akt jest w nas obecny, także w tych, którzy nie znają życia w woli Bożej. W każdym muzułmaninie, hinduiście, ateiście. Gdyby Boga tam nie było, człowiek nie mógłby istnieć, ale on nie jest uznany. A jakie są warunki z naszej strony dla życia w woli Bożej? 24 lipca 1932 rok. Jezus mówi: jeśli dusza pozwala, aby moja Boża wola nią rządziła, aby ją wypełniała i aby się jej podporządkowała, Czyli jeśli dusza pozwala, aby była rządzona, wypełniona i poddana. I dalej Jezus, w taki sposób, że wszystkie części jej istoty. I to jest teraz znowu bardzo ważne, wszystkie części naszego istnienia, Jezus, zarówno w duszy, jak i w ciele, posiadają moją działającą wolę. Czyli zarówno dusza, jak i ciało. I dalej Jezus, wtedy także duch go posiada. A więc jeśli człowiek oddaje się Bogu w taki sposób, że On może w nim czynić wszystko, co chce, wtedy Boża wola w nim panuje. My poddajemy wszystko woli Bożej, całe nasze istnienie takie, jakie jest, oddajemy. I ona może czynić i rozporządzać, jak chce. Bo wtedy właśnie należy do Boga. Skoro wszystko należy do Boga, to wtedy naprawdę wszystko jest Boże. O słabościach i błędach. A jak to jest teraz z naszymi słabościami i błędami? Myślę, że ten tekst, który teraz zacytuję, a już nieraz go przeczytałem w dłuższym fragmencie, jest jednak znowu bardzo ważny, abyśmy to od tej strony dobrze zrozumieli. 2 stycznia 1938 rok. Słabości w służbie woli Bożej. Jezus, także wasze słabości i wasze nędze muszą służyć mojej boskiej woli. I tutaj Jezus mówi, może się zdarzyć, że odczuwamy nasze słabości. To słowo odczuwać jest bardzo ważne. Chcę tutaj od razu coś zaznaczyć. Kiedy mówimy o słabościach, musimy je odróżniać od dobrowolnych błędów. O dobrowolnych błędach Jezus tutaj nie mówi. Jeśli bowiem moglibyśmy się starać, a tego nie robimy, jeśli pozwalamy sobie na rozluźnienie, jeśli zbyt łatwo ulegamy złej skłonności i z nią nie walczymy, to wchodzimy w dobrowolny błąd. Wtedy pozwalamy sobie na coś, czego w rzeczywistości moglibyśmy uniknąć, ale mimo to to robimy. Wtedy jest w to zaangażowana nasza wola i to już blokuje łaskę, to nie działa. Dalej Jezus, może się zdarzyć, że odczuwacie wasze słabości. To znaczy skutki grzechu pierworodnego, złe skłonności, pożądania, nieczyste myśli. Możemy mieć uczucia gniewu, irytacji, podobne rzeczy. To wszystko może być w nas obecne. Te odczucia nie znaczą dla mnie nic, mówi Jezus. Nie są przeszkodą dla mojej łaski.
I tutaj ojciec Benedykt, o ile te nędze nie rodzą się z ludzkiej woli, czyli nie są dobrowolnymi błędami. Jezus, ponieważ ludzka wola jest zanurzona w mojej woli, nie może chcieć tego, czego ja nie chcę. Czyli jeśli jesteśmy zjednoczeni z wolą Bożą, to nie jest możliwe, abyśmy chcieli tego, czego Bóg nie chce. To po prostu nie jest możliwe. Możemy mieć błędy, może się zdarzyć jakiś błąd, Jezus tego nie wyklucza. Może się zdarzyć, że na chwilę wślizgnie się nasza własna wola. Nie zawsze potrafimy to dokładnie ocenić, szczególnie w spowiedzi. Nie jesteśmy maszynami, jesteśmy ludźmi. Ale dla Boga, jak powiedział, to nie jest problem, bo nasza wola zasadniczo jest w tym, czego chce Bóg, a nie gdzie indziej. My przecież nie chcemy nieczystych myśli, nie chcemy być gniewni. To wyznajemy za każdym razem, to się powtarza, ale my tego nie chcemy. Bóg posługuje się słabościami. Jezus. I często moja wola posługuje się tymi nędzami, aby dokonywać najpiękniejszych zdobyczy. Ojciec Benedykt. Bóg chce właśnie wykorzystać nasze słabości, dlatego mówi, że wszystko musi mu służyć, tak jak gruz służy do zbudowania pięknego domu, pięknego mieszkania. I tutaj można przytoczyć doświadczenie ojca Waltera Ciszka. Był w więzieniu, chciał zachowywać się jak bohater, był wzywany na przesłuchania i chciał triumfować. Tak jak w dawnych opisach męczenników, mocno, odważnie, zwycięsko. Mówił, że w Ewangelii jest ten fragment, gdy was postawią przed sądem, nie troszczcie się o to, co macie odpowiedzieć. Duch Święty będzie mówił przez was. I on mówi, bardzo pragnąłem, aby to zostało mi dane, ale nie zostało mi dane. Nie miałem odpowiedzi, które trafiłyby do przesłuchujących, do ich serca. Poniosłem całkowitą porażkę. Bóg na to pozwolił. W celi złościł się na Boga, złościł się na siebie. Siebie jakby przeklinał, widział się jako najgorszego człowieka. I wtedy przyszedł moment decydujący. Został ponownie wezwany na przesłuchanie. Był już całkowicie na dnie. Nie było żadnej pomocy. I wtedy przyszła mu na myśl scena z Ogrojca. Ojcze, oddal ode mnie ten kielich. To była także jego modlitwa. Zabierz mnie z tego więzienia, daj mi siłę, żebym zatriumfował, żebym znowu nie upadł. Jezus, ale nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie.
I wtedy ojciec Ciszek mówi, jeśli to jest wola Boża, te przesłuchania i ta moja słabość, to niech się stanie wola Boża. I w tym momencie wszystko się zmieniło. To był moment decydujący, bo wszystko przyjął. I to jest ważne dla nas. Nowa świętość polega na tym, aby dać Bogu całe tak, aby uznać wolę Bożą we wszystkich naszych aktach, w całym naszym istnieniu, w całej naszej istocie, aby oddać jej panowanie także w naszych słabościach bez zgody na dobrowolny błąd z naszej wolnej woli. Nie mamy się bać. Święta Teresa z Lisieux mówi, że kto chce iść jej małą drogą, musi być gotów zawsze pozostać małym, a to jest trudne. Wszyscy chcemy być wielcy, silni, triumfujący. Nie chcemy cierpieć z powodu własnych słabości. Tymczasem wola Boża potrzebuje od nas gotowości, by pozwolić na to, żeby pozostać małym, słabym, nawet wzgardzonymi przez innych, których może inni traktują z uśmieszkiem, bo właśnie wtedy oddajemy jej pełnię władzy, dajemy jej pełne panowanie. Duchowość życia w woli Bożej można streścić w jednym słowie, już o tym mówiłem. Fiat. Całkowite tak dla mojego życia, dla woli Bożej, dla sytuacji, w której jestem, dla ludzi, którzy mnie otaczają, dla wszystkiego, co jest we mnie. To znaczy oddać całe panowanie woli Bożej. Fiat.